Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Paradise. Dzisiaj kolejny odcinek z kariery Lechem Poznań, kariery menedżera. I dzisiaj dwumecz z Paris Saint-Germain, czyli piekielnie trudnym przeciwnikiem. No, akurat takiego wylosowaliśmy. Chyba jednego z trudniejszych. Mogliśmy jednak trafić na Barcelonę i Bayern, więc tutaj nie jest i tak najgorzej. Oby wyjść zwycięsko. Moim celem jest wygranie ligi i tutaj wygranie Euroligi, przepraszam. I tutaj na pewno, jeżeli chcemy ją wygrać, a przed nami mogą być jeszcze takie rywale jak Barcelona, jak Bayern i też inne dobre kluby, no to z Paryżem nie powinno nam pójść źle. Tym bardziej, że Paryż gra bez Ibrahimowicza, czyli ich największej gwiazdy. Na pewno będzie on tutaj dominował, ale my możemy wygrać ten dwumecz naszymi skutecznymi kontratakami. Wychodzimy najlepszym składem, jakim tylko dysponujemy. Kadar w obronie, który ostatnio naprawdę dobrze się rozwinął, do 70 overalla gra bardzo, ale to bardzo dobrze. Już tutaj widzicie, pierwszy mecz gramy na wyjeździe, więc tutaj będzie też ważne, żeby zdobyć jakąś bramkę, bo później te bramki w przypadku remisów w stanie dwumeczu mogą się liczyć podwójnie. Inne ćwierćfinały to tam już widzieliście. Atletico Madryt gra z Sevillą. No, mogliśmy trafić jeszcze na Atletico Madryt, mogliśmy trafić na Sevillę, ale równie dobrze mogliśmy trafić na Bayern albo Barcelonę i chyba Paris Saint-Germain nie jest aż taką złą opcją, tym bardziej, że to już nie jest aż tak dobrze wzmocniony Paryż. Nie ma Ibrahimowicza, to jest największy plus, ale jest Cavani, jest Lavezzi, jest Lucas, no bardzo dużo gwiazd, Thiago Silva, którego będzie <laughs> bardzo trudno przejść w obronie. No widzicie skład, jest mocny, no i w porównaniu do naszych zawodników na papierze ten skład jest wiele, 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 wiele razy lepszy. No, niestety, niestety nie mamy jeszcze aż tak tutaj dobrych zawodników, ale mam nadzieję, że ci chłopcy sobie poradzą. Jeżeli aspirujemy o wygranie tej ligi, no to taki przeciwnik jak Paris Saint-Germain nie może być dla nas problemem, tym bardziej, że jeszcze później mogą czekać nas o wiele trudniejsze zespoły. Youri Tielemans, w nim pokładamy na pewno największe nadzieje, jeżeli chodzi o ten dwumecz, bo to jest nasz najlepszy zawodnik, który no gra świetnie, gra fenomenalnie i tutaj będziemy głównie na niego liczyć. Pierwsza sytuacja w minucie 13. Tutaj Mastur niestety przegrywa pojedynek główkowy, piłkę ma Matuidi, Cavani ostatecznie zdecydował się tam Lucas na oddanie strzału, ale dobrze broni Scuffet. 16 minuta, kolejna akcja, tym razem już naszego zespołu. Pawłowski tutaj do Jesila. Jesil na lewym skrzydle oddaje do środka do Tielemansa, Lovrencic. Dobrze tutaj wykorzystany błąd Dawida Luiza, który strasznie się pomylił. Piłkę miał praktycznie w nogach, mógł ją wybić, ale ona jakoś tam przeleciała do Tielemansa i ten zdobywa bramkę. Zdobywamy pierwszego gola, gola w dodatku na wyjeździe. No i to my prowadzimy jako pierwsi w tym spotkaniu. Na pewno będzie nam się teraz grało o wiele łatwiej. Youri Tielemans zdobywa swojego trzeciego gola w Eurolidze. 17 minuta, prowadzimy z Paris Saint-Germain 1-0. No naprawdę piekielnie ważny błąd Dawida Luiza, ponieważ no tutaj to on zaprzepaścił tą sytuację. Gdyby interweniował dobrze, na to mogła być, to wtedy tej bramki by nie było. No, profesjonalny obrońca nie powinien takiej sytuacji tutaj do takiej sytuacji dopuścić, ale zobaczcie, jaką sytuację tutaj miał teraz Pastore. No, gdyby trafił bramkę, nasz bramkarz nie miałby nic do powiedzenia, a on na szczęście uderzył w poprzeczkę. Kolejna akcja, dośrodkowanie i znowu Pastore i drugi raz Pastore w słupek, a nie poprzeczkę, wtedy też się pomyliłem. Pastore dwa razy ze swoich akcji uderzał w słupek, no i dzięki temu dalej prowadzimy 1-0, 45 minuta, doliczony czas gry w tej pierwszej połowie. Przy piłce Paris Saint-Germain jest tutaj przerzucenie do Lucason, tutaj bez problemu dobiega do tej piłki, dośrodkowanie Pastore, no i zobaczcie, jakie tu jest zamieszanie, złe wybicie Mastura, który jeżeli by mocno uderzył w tą piłkę, no to by wybił i oddalił zagrożenie. Do trzech razy sztuka, tak się mówi, no i Pastore za tym trzecim razem mu się udało, no ale i tak nękają go te słupki i poprzeczki, bo bramkę zdobył od słupka, od poprzeczki, przepraszam, myli mi się słupek z poprzeczką, od poprzeczki. No, niestety, mogłoby tej bramki nie być, gdyby Mastur zachował się trochę lepiej w obronie, no ale to nie jest obrońca, więc tutaj nie mogliśmy się spodziewać, no, lepszej interwencji. Niestety, no, trochę się na nas zemściło to, że nie wykorzystaliśmy swoich sytuacji, mieliśmy tam jedną fajną, ale się nie udało. Jest 1-1, to i tak nie jest zły wynik, tym bardziej gramy na wyjeździe, zdobyliśmy bramkę na wyjeździe, to jest bardzo ważne. A zobaczymy, jak będzie wyglądać ta druga połowa. Myślę, że pierwszą połowę można zaliczyć do udanych. No a w drugiej połowie nie działo się praktycznie nic, nie było żadnych ciekawych akcji. Wynik utrzymał się remisowy 1-1 i myślę, że można ten mecz udać do bardzo udanych. Skufet 8,7 ocena i zawodnik meczu naprawdę zasłużył, bo bronił bardzo dobrze, bronił wyśmienicie. Myślę, że jak na to, że graliśmy na wyjeździe, jest to wynik bardzo, ale to bardzo dobry. Teraz tak naprawdę wystarczy nam utrzymanie remisu 0-0. No i myślę, że będziemy w stanie to zrobić u siebie na własnym stadionie. Symulacja meczu z Podbeskidziem, wygraliśmy 1-0, był to mecz ligowy. Teraz czeka nas mecz w Pucharze z Lechią Gdańsk, też również go przesymulujemy. Dzisiaj zagramy tylko dwa mecze i będzie to właśnie dwa mecze z Paris Saint-Germain. Mecz z Lechią Gdańsk również symulujemy, wygraliśmy 1-2, czyli mecz ligowy z Podbeskidziem wygraliśmy, mecz pucharowy z Lechią Gdańsk też wygraliśmy, więc tutaj w tych meczach ligowych i meczach pucharowych, pucharów kraju, no to nasz zespół radzi sobie bez większych problemów. Ustawiamy już tutaj, jak widzicie, skład na mecz z Paris Saint-Germain.
No i jest duży problem, bo nasi zawodnicy są bardzo zmęczeni. No widzieliście, mecze z Podbeskidziem, mecz z Podbeskidziem i mecz z Lechią praktycznie jeden po drugim, bo pomiędzy tymi meczami mieliśmy tylko jeden dzień przerwy, no i 3 dni przerwy przed meczem z Paris Saint-Germain, więc to nie było tak dużo czasu, doliczając do tego, że jeszcze w tych dniach odbywały się treningi, to nie było dużo czasu, żeby zregenerować siły. No i nasz zespół wychodzi na to boisko zmęczony trochę. No, terminarz, no, nie pomaga nam. Nie wiem, jak jest w przypadku Paris Saint-Germain, ale może być trochę lepiej, bo oni mają szerszą kadrę, no i na mecze ligowe tam w lidze nie mają praktycznie sobie równych i mogą wystawiać naprawdę szeroką jedenastkę, drugą jedenastkę inną, nie? No a tak zostawić sobie na te ważniejsze mecze i w tym wypadku jest to właśnie ten mecz w Eurolidze, tą swoją jedenastkę ważniejszą, żeby odpoczęła, no i wychodzą praktycznie tym samym składem, czyli ze swoimi gwiazdami Cavani, Thiago Silva, David Luiz, Sirigu. Nasz skład też dobry, też jeden z lepszych, jaki mogliśmy stawić, praktycznie najlepszy. Niestety musiałem postawić na Sadajewa, ale no Jesli już był tak wykończony, jeszcze miał tam lekkie problemy z kontuzją, która mu się nawróciła, no więc musiał zagrać Sadajew i tego się tutaj boję, bo wiecie, jak gra Sadajew, on nie jest stabilny w tym ataku. A tutaj w zespole Paris Saint-Germain, czy jest jakaś zmiana? No jest jedna. Na lewej obronie gra Maxwell, a na środku już nie gra David Luiz, czyli trener Paris Saint-Germain zrezygnował z niego po tym ostatnim fatalnym błędzie, przez które właśnie Paris Saint-Germain straciło bramkę i postawił na młodego Marquinhosa, który również rozwija się dobrze. Myślałem nawet nad sprowadzeniem go do Lecha Poznania, ale zobaczymy, czy będzie starczało na to budżetu. Pierwsza akcja w 6. minucie, wyprowadzają ją zawodnicy z Paryża. Verratti tutaj się coraz szybciej rozpędza, schodzi tutaj do środka, minął naszych obrońców bez problemu, no i jak on tego nie trafił? Sam na sam z bramkarzem. Dobre miał intencje, ale na szczęście nie trafił w światło bramki. Kolejna akcja i znowu atakuje Paryż. Matuidi przy piłce jest, są za polem karnym, teraz coraz bardziej się tutaj zbliżają. Kabaj, w środku jest tam Lukas, Lukas oddaje strzał, ale jest on dobrze zablokowany, naprawdę dobrze grają nasi obrońcy. 32 minuta, znowu atakuje Paryż, Matuidi i tutaj kolejna świetna interwencja Kadara, naprawdę możemy mu wiele zawdzięczać. Jeszcze tutaj Sadajew, to jest to, o czym mówiłem, no duży chłop, a nie umie się tam przepchać, bo to jest jedyne, co mu zostało, to umiejętność przepychania się, której i tak nie wykorzystuje, bo jak widzicie przegrał tam pojedynek siłowy. Kolejna akcja jeszcze przed końcem tej pierwszej połowy. Cavani tutaj do Matuidiego. Jest tam zamieszanie, ostatecznie strzał oddaje Verratti, ale fenomenalnie broni nasz bramkarz Scuffet i utrzymujemy dalej ten wynik 0-0. Jest rzut rożny, dośrodkowanie tam przez Matuidiego, no a na szczęście oddalamy zagrożenie. Kończy się pierwsza połowa, wszystko idzie zgodnie z planem, ponieważ jest 0-0. Przy takim stanie, jeżeli tak by się ten mecz zakończył, awansujemy dalej, awansujemy do już półfinału i jesteśmy coraz bliżej tego upragnionego finału.
Postanowiłem prowadzić jeszcze jakieś zmiany. Mastur, no, który ma świeże siły, zregenerował już je, został wpuszczony na boisko. On też się już świetnie rozwinął, bo rozwinął się już do 67 overalla. Nasz nowy nabytek w styczniowym okienku transferowym naprawdę pokazuje, że był warty pieniędzy, które za niego daliśmy. Jeszcze pojawił się na boisku Samed Yesil za Sadajewa, bo to jak ten zawodnik grał, to była po prostu tragedia. 66. minuta, akcja Paryża. Aurier dośrodkowuje z rzutu wolnego, tam jest Cavani, Cavani uderza głową do środka do Lavezziego, jest tam zamieszanie, ostatecznie przy piłce jest dalej Paryż, no i jest dośrodkowanie i znowu, znowu ratuje nas poprzeczka przed utratą bramki. No i na szczęście tej bramki nie tracimy. 75. minuta, kolejna akcja Paryża, no naprawdę, jak nawiedzeni atakują. Dostaje piłkę genialną Lavezzi, popatrzcie, jak on to zepsuł. Wystarczyło kilka centymetrów na lewo, żeby ten strzał poleciał. No i stracilibyśmy no ten awans. No naprawdę, mamy ogromne, ogromne szczęście, że dalej udaje nam się utrzymać ten wynik 0-0. Nic więcej nam nie jest potrzebne do szczęścia, ale jeszcze tutaj biegnie Lovrencic, Lovrencic minął tutaj Dawida Luiza, to była jedna z naszych nielicznych akcji do zdobycia bramki, ale niestety Lovrencic tego nie wykorzystał. Gdyby to wykorzystał, grałoby nam się pewniej, na pewno. No ale na razie i tak jest dobrze, utrzymuje się wynik 0-0, jest 5 minut doliczony czas gry. Teraz trzeba to utrzymać, to jest bardzo ważny fragment tego meczu. No już udało nam się cały mecz dobrze bronić, mieliśmy też duże szczęście, tutaj niewykorzystane sytuacje z Paryża i sędzia gwiżdże ostatni raz, wygrywamy ten dwumecz. No, towarzyszyło nam naprawdę ogromne szczęście, bo tyle ile akcji miał Paryż, no to jest masakra, ile oni nie wykorzystali tych swoich sytuacji, no. Naprawdę, mogą być zawiedzeni. Wyeliminowaliśmy Paris Saint-Germain. Stan dwumeczu to 1-1, ale ta jedna bramka, którą my zdobyliśmy, była strzelona na wyjeździe, więc liczy się podwójnie i awansujemy do półfinału. Jeszcze w tym odcinku zobaczymy, z kim w tym półfinale zagramy. No na pewno nie będzie to łatwy klub, bo już zostały same trudne rywale. Najłatwiejszym by był Sevilla, ale popatrzcie, na kogo trafiliśmy. FC Barcelona. Już w następnym odcinku dwumecz z FC Barceloną, no na pewno będzie co oglądać. Wyeliminować FC Barcelona, no to przeszlibyśmy na pewno do historii tej Euroligi. No zobaczymy, czy nam się to uda. Udało nam się przejść Paryż, z Barceloną będzie na pewno trudniej. No co, pozostaje mi tylko zaprosić was na następny odcinek. Na pewno będzie on bardzo ciekawy. Konferencja, na której postanowiłem, że pochwalę nasz zespół, bo i tak zaszliśmy daleko. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Będzie co oglądać. Trzymajcie się. Cześć!